Cześć, to jest Spam, jedyny program w internecie, w którym antykościelne myślenie prowadzącego pojawia się równie często, co
Antykościelne myślenie prowadzącego.
w tym programie. Zapraszam.
W dzisiejszym odcinku posłuchamy, jak Jan Hartman napisał list do papieża Franciszka i nie do końca udanie wykładał mu polską konstytucję. Poznamy, czym jest, a czym nie jest nowomowa. Dowiemy się, który kandydat, a właściwie kandydatka, jest najbardziej podobna do Jezusa i dlaczego. A między wierszami wyczytamy o przyczynach marginalnego wpływu polskich hierarchów w Watykanie. Zapraszam. Całkiem niedawno trafiłem na stary blogowy tekst Piotra Szumlewicza, w którym autor postuluje, aby odebrać Kościołowi prawo do chrzczenia dzieci. Niedługo mój tekst polemiczny ukaże się dzięki uprzejmości Stacji 7, więc już teraz odsyłam Was do lektury, natomiast ja wspominam o tym w tej chwili z jednego prostego powodu. Człowiek, który ma alergię na wtrącanie się Kościoła do polityki, jakkolwiek by to zresztą miało wyglądać, nie ma problemu z tym, żeby to polityka wtrącała się do Kościoła, żeby państwo ukróciło Kościołowi łapki. 50 twarzy logiki. Mentalność Kalego. W każdym razie pomyślałem sobie, że spokojnie, to jest pan Piotr, także z całym szacuneczkiem, no ale wiadomo, o co chodzi, nie? Ten typ tak ma, więc bez nerwów, na luzie. Lajtowo, lajtowo, lajtowo. Ale się okazuje, że to nie Photoshop, tylko straszna choroba. Jan Hartman napisał list do papieża Franciszka, w którym narzeka na biskupa Deca, bo ten napisał list do prezydenta. Napisał list do prezydenta. True story. Ponadto pragnę zwrócić uwagę Waszej Świątobliwości, a tą drogą również podległych jej biskupów, że polskie prawo mocą artykułu 25 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej mówiącego w punkcie drugim o bezstronności państwa w zakresie przekonań religijnych całkowicie i bezwzględnie wyklucza to, czego domaga się od prezydenta biskup Ignacy Dec, a więc tego, aby w wykonywaniu swego imperium władze RP kierowały się wiarą w Boga bądź niewiarą, a tym bardziej którąkolwiek z religii bądź doktryn religijnych. A to akurat mało prawdziwe, ponieważ mamy w Konstytucji inny zapis, który ma dużo większe zastosowanie w tym temacie. Paragraf 122 ustęp 5 mówi o prezydenckim prawie weta. Nie ma tu żadnego zakazu, że nie może ono wynikać z pobudek religijnych, w związku z czym prezydent ma prawo zawetować ustawę w oparciu o to, że on sam jest katolikiem. Case closed. Ale jest też inny case. Ojciec Tadeusz Rydzyk kontroluje polski kartel medialny, Radio Maryja, Telewizja Trwam oraz gazeta Nasz Dziennik, reprezentujący radykalny, skrajnie nacjonalistyczny odłam ludowego katolicyzmu maryjnego. Już pomijam prawdziwość tej tezy, ale pamiętacie artykuł z Wyborczej z zeszłego tygodnia? Było tam o tym, że Kościół stosuje nowomowę w formie straszaka i dlatego konwencję o przeciwdziałaniu przemocy wobec kobiet nazywa neomarksistowską i cały ruch genderowy również na tej zasadzie i tym podobne pierdółki. To teraz zwróćcie uwagę na to zdanie. Kartel medialny,
Innymi słowy mafia,
który reprezentuje radykalny, skrajnie nacjonalistyczny
czyli wiadomo, Hitler w kościele.
odłam ludowego.
Czyli wieśniaki i mohery.
Swoją drogą fajnej lewicy się dorobiliśmy, skoro jej głównym paradygmatem jest negowanie wszystkiego co ludowe. Katolicyzmu maryjnego.
To znaczy po pierwsze widać to w nazwie, a po drugie to jest takie groźne i złe.
Ich świat jest taki cudowny. Ale tak zupełnie na marginesie. Styl listu na piątkę. Wszystko z godnością, także żeby nie było, że sam hejt wylewam czy coś takiego, to należy docenić. Na pewno jest lepiej niż półtora roku temu, kiedy genderystki napisały list do papieża Franciszka, w którym próbowały go uświadomić, jak to genderystki, tylko że tym razem uświadamiały go, że autorem listu do Galatów jest Jezus. True story. Za podesłanie tego tekstu dziękuję Karolowi. Zdecydowałem się go wrzucić do spamu, dlatego że dawno nie było niczego z Onetu. Teza. Magdalena Ogórek Jezusem polskiej polityki. Pierwsza bzdura. Już w pierwszym zdaniu. Jezus Chrystus był za życia anarchistą. A to pewnie dlatego nie kwestionował sądu Piłata, a nawet mu powiedział, że jego władza pochodzi od Boga. Oprócz tego kazał płacić podatki Cezarowi, no i ogólnie stosował się do zasad, jakimi kierował się naród wybrany. No, a dalej jest jeszcze fajniej. Będzie gardzić jej młodością, choć Jezus umarł na krzyżu w wieku 33 lat. I nikt dziś nie kwestionuje, że był na ten bunt za młody. Innymi słowy, dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać, to znaczy Jezus Chrystus. Jesteś młody, buntujesz się, a właściwie za kogoś takiego cię postrzegają, jesteś mesjaszem polskiej polityki. No dopracowaliśmy się poziomu naprawdę. Czy doktor Ogórek przetrzyma kampanijne męki, drogę krzyżową jej szykowaną? Nie wiem, ale wiem, że na stację 10 czeka całkiem sporo internautów. Na 14 pewnie też. I na zakończenie mały cytat z polityki. Jedyną osobą z Polski powołaną ostatnio do ważnego gremium watykańskiego, Komisji Ochrony Nieletnich, jest była ambasador przy Stolicy Apostolskiej Hanna Suchocka. Do tejże komisji powołanej przez Franciszka do walki z pedofilią nie wszedł żaden polski biskup. Podstawowy wniosek po lekturze? Coś z tym polskim kościołem musi być nie tak, szczególnie na tej płaszczyźnie. To nic, że mamy prefekta Kongregacji do Spraw Edukacji Katolickiej kardynała Grocholewskiego. To nic, że mamy przewodniczącego papieskiej Rady do Spraw Świeckich kardynała Ryłko. Nie ma nikogo w komisji do spraw pedofilii, a to na pewno zły znak. Problem w tym, że ta komisja w sensie ścisłym jest ośmioosobowa i siłą rzeczy nie zmieścili się tam kandydaci np. z Brazylii, Australii czy Holandii. Nie chodziło o klucz geograficzny. No ale wiadomo, nasi tacy niewykwalifikowani. Hashtag wow. I to by było tyle w dzisiejszym subiektywnym przeglądzie antykatolickich mediów. Dziękuję Ci, że zdecydowałeś się ze mną poświęcić te kilka minut i zmarnować je na kilka głupot, ale na pocieszenie dodam, że ja spędziłem nad tym więcej czasu. Nadal zachęcam do nadsyłania własnych wstępniaków, pamiętaj o łasce subskrypcji i artefaktycznych łapkach w górę. Oczywiście komentarz też możesz zostawić jako jałmużnę wielkopostną. To tyle w tym tygodniu, widzimy się w następny czwartek, a teraz Vox Populi.